Wiele osób na słowo Filipiny jest w stanie powiedzieć, że to jest kraj i że znajduje się w Azji. Zanim się tam wybrałem, nie wiedziałem wiele więcej. Filipiny to archipelag składający się z ponad siedmiu tysięcy wysp, położony w południowo-wschodniej Azji. Znajdują się one na zachód od Pacyfiku i są otoczone przez trzy morza. Stolicą jest Manila, leżąca na największej wyspie Luzon, wysuniętej na północ kraju. Na Filipinach panuje klimat tropikalny, ponieważ południowy kraniec Filipin leży pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów od równika. Są tam więc tylko dwie pory roku: pora sucha i pora deszczowa. Archipelag leży na drodze tajfunów lub supertajfunów. Co roku około dwadzieścia do dwudziestu pięciu tajfunów pustoszy wyspy od czerwca do grudnia. To ogromny problem dla mieszkających tam ludzi. Dla przykładu Polska, a konkretnie Warszawa, stolica Polski, jest oddalona od równika o ponad pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt kilometrów. Na południe od stolicy Filipin, w odległości sześćdziesięciu dwóch kilometrów od lotniska, znajduje się miasto Tagaytay. Leży ono na zboczu wulkanu Taal, przez to klimat jest w tym mieście łagodniejszy, a temperatura zazwyczaj o pięć sześć stopni Celsjusza niższa niż w Manili. Tutaj, nie w samym centrum miasta, ale dość blisko, siostry Urszulanki Serca Jezusa Konającego dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące drugiego roku założyły swój pierwszy klasztor. Mało kto wie, że z lotniska Chopina w Warszawie do lotniska Ninoy Aquino w Manili jest ponad dziewięć tysięcy czterysta kilometrów. A skoro jest to najkrótsza droga z Polski na Filipiny, to za namową siostry Ewy z Centrum Misyjnego Urszulanek Serca Jezusa Konającego w Milanówku postanowiliśmy, ja i kolega, dostać się tam drogą powietrzną. Znaleźliśmy lot przez Koreę. To jedna z wielu możliwości i polecieliśmy. Ciekawe, jak siostry nas przyjmą w Manili.
Nasze obawy były płonne. Zostaliśmy przyjęci bardzo gorąco i radośnie. Było nam bardzo miło. Poznaliśmy fantastyczne siostry Urszulanki. Gdy przyszedł czas wyjazdu, było nam smutno i tęskniliśmy jeszcze trochę po powrocie do Polski.